Cześć, witam e, Trygon Ziemi. Słuchajcie, zrobimy sobie czytanie na wrzesień i myślę, że zaczniemy sobie od byka. I sprawdzimy sobie, co byczek, co byczek, co przychodzi do byka w pracy, w finansach, miłości, uczuciach, relacjach. I zobaczymy sobie. Byk. W pracy Królowa Mieczy. W relacji, miłości, uczuciach, w domu ósemka kielichów. Co przychodzi nieoczekiwanego do byka? Dziewiątka buław. Wasza rola. Król kielichów. I wynik, podsumowanie miesiąca. Arcykapłanka. Słuchajcie, w pracy macie Królową Mieczy. Tutaj być może będziecie musieli przeprowadzać jakieś rozmowy albo z waszymi współpracownikami, albo może z waszymi pracownikami, tak? Będziecie dużo analizować sytuację, będziecie na chłodno podchodzić do wszystkiego. Zerknijmy. Karta diabła, as buław i kochankowie. Ależ miłośnie tutaj wyszło. <laughs> e, słuchajcie, mam wrażenie, że mm, kusi was jakaś sytuacja, y, kusi was coś, aby ruszyć y, z jakimiś działaniami w coś nowego. Ja mam wrażenie, że tutaj będziecie chcieli podjąć jakieś ważne y, decyzje, jakiś wybór, y, być może odnośnie waszej pracy. Y, Tu będziecie dużo siedzieć i zastanawiać się nad wszystkim, analizować, co macie w tej sytuacji zrobić. Być może energia Królowej Mieczy odnosi się do tego, że e, możecie odciąć się od e, pracy, w której jesteście i mm, pójdziecie za pokusą, pójdziecie w stronę czegoś nowego. Jeśli chodzi o waszą sytuację rodzinną, domową, relacyjną, uczuciową, mamy tutaj ósemkę kielichów. Tutaj, mm, tutaj nadchodzi czas, w którym y, odwrócicie się napięcie od jakiejś sytuacji, być może od kogoś. Y, nie będziecie kierować się uczuciami, nie będziecie kierować się emocjami. Sprawdźmy, o co chodzi. Jest rycerz mieczy, dwójka monet i król buław. Ja mam wrażenie, że mm, Będziecie chcieli skorzystać z jakiejś szansy, z nadarzającej się okazji. Tutaj będą, y, będziecie y, przeprowadzać jakieś rozmowy. Być może rozmowy będą y, dosyć ostre. Nie będziecie y, szczędzić słów. Ja mam wrażenie, że wejdziecie w energię króla buław, czyli osoby takiej działającej, osoby wiedzącej, czego chce i zmierzającej do celu. Wy będziecie starali się zachować równowagę i mm, ja myślę, że to będzie towarzyszyć Wam przy e, rozmowie. Mm, będziecie ruszać e, dosyć szybko, nagle. E, możecie odczuwać jakąś złość, ale tutaj bardziej klaruje mi się jakaś rozmowa, którą będziecie musieli przeprowadzić z waszą bliską osobą. Nie będziecie kierować się emocjami, uczuciami. Jeśli chodzi o to, co przychodzi do was nieoczekiwanego, jest dziewiątka buław. Myślę, że macie jakiś cel w życiu, do którego chcecie dążyć, tak? Może był jakiś albo jest jakiś w tej chwili etap, w którym stoi wam coś na przeszkodzie. Macie jakieś przeszkody do pokonania, jeśli chodzi o wasz cel. Zerknijmy sobie. Królowa monet, koło fortuny i dwójka kielichów. Ja mam wrażenie, że wy mm, za cel postawiliście sobie y, jakąś osobę. Y, Mam wrażenie, że chcecie rozpocząć jakiś cykl z waszym partnerem, z waszą partnerką. Mam wrażenie, że tutaj chodzi o jakieś pojednanie się. Możecie ewentualnie mm, dążyć do stałego partnerstwa, do stałej relacji. Jeśli chodzi o waszą rolę, pojawił się nam tutaj król kielichów. Może warto by było wyjść z uczuciami, ofiarować komuś uczucia, tak? E, powiedzieć o nich. Zerknijmy. Cesarzowa, Ósemka monet i karta maga. Słuchajcie, wasza rola, król kielichów, czyli osoba, która jest empatyczna, osoba, która kieruje się głównie uczuciami, kieruje się sercem. Tutaj może chcielibyście uziemić się, dużo będziecie pracować nad tym, będziecie pracować nad każdym szczegółem, każdym detalem. Ja mam wrażenie, że tutaj chodzi o to, abyście mm, tworzyli coś. Wy będziecie chcieli wykreować coś, może będziecie chcieli coś stworzyć, tak? I będziecie e, ciężko nad tym pracować. Tutaj może warto by było wyjść z uczuciami, e, kierować się sercem, tak? Macie wiele możliwości, z których moglibyście skorzystać, e, pracując ciężko, tak? Ale tak jak mówię, może warto by było wyjść z sercem, może zacząć mm, kierować się uczuciami, a nie tylko rozumem, nie podchodzić na chłodno do pewnych tematów. Jeśli chodzi o wynik, podsumowanie miesiąca, to jest e, arcykapłanka, to jest najwyższa kapłanka. Słuchajcie, być może e, będziecie kierować się swoją intuicją. Może tutaj jakieś tajemnice zostaną odkryte w tym miesiącu. O co chodzi? Karta Sprawiedliwości, karta Świata i karta Rydwanu. Ja mam wrażenie, że y, wasz miesiąc, y, wynikiem waszego miesiącu, miesiąca, tak, podsumowaniem będzie to, że będziecie kierować się intuicją. Wy być może będziecie dążyć do jakichś zmian. Tutaj zapadną jakieś decyzje w karcie Sprawiedliwości. Mam wrażenie, że będziecie podejmować decyzje na podstawie swoich obserwacji. Będziecie chcieli podjąć sprawiedliwą decyzję. Tutaj mam wrażenie, że będziecie dążyć do zamknięcia jakiegoś etapu w waszym życiu i będziecie chcieli przejąć kontrolę nad czymś, w co wchodzicie nowego. Ok, pod spodem jest trójka mieczy. Słuchajcie, może być tak, że e, poczujecie się w pewnych sytuacjach poranieni, tak? Może poczujecie się mm, zmartwieni jakimiś sytuacjami, tak? Ale e, najważniejsze jest to, żebyście kierowali się intuicją, żebyście e, e, kierowali się również uczuciami. I chyba to najważniejsze. Jeśli podobało Wam się czytanie, to zapraszam do kolejnego i zachęcam do lajkowania, do subskrybowania. Do usłyszenia, pa! I witam wszystkie panienki. Słuchajcie, sprawdzimy, co do Was przychodzi we wrześniu. Ostatnio robiłam Wam czytanie na Wasze urodzinki. Teraz zobaczymy, co do Was przychodzi w miesiącu wrześniu. Co przychodzi do Was w pracy, co przychodzi do Was w miłości, uczuciach, relacjach. Zerknijmy do panien, do panny. Co w pracy przychodzi? Rycerz Pentakli. Co przychodzi w miłości, w relacjach, w uczuciach? Dziewiątka kielichów. Co przychodzi nieoczekiwanego do panny? As kielichów. No pięknie. Wasza rola, drogie panny. Królowa mieczy. I wynik i podsumowanie miesiąca to jest Król Mieczy. Słuchajcie, <clears throat> co w pracy? Rycerz Pentakli. Myślę, że tutaj powolutku naprzód będziecie dążyć do celu. Tutaj może nie będzie jakichś wielkich kokosów. Sytuacja może być e, finansowa, może być zrównoważona w jakiś sposób, tak? Ale wy będziecie małymi kroczkami dążyć do celu. Łyżeczką, nie chochlą, tak? Jak mi ktoś tak mawiał kiedyś. Siódemka pentakli. Szóstka pentakli. I pustelnik. Ja mam wrażenie, że będziecie siedzieć w przemyśleniach, co zrobić, aby wzrost jakiś finansowy osiągnąć. Tutaj będzie zachowana równowaga, tak? Równowaga w finansach. Tutaj będziecie, tak jak mówiłam, wyczekiwali jakiegoś wzrostu. Mam wrażenie, że będziecie zastanawiać się, dużo będziecie kontemplować nad tym, co zrobić, aby mieć więcej pieniążków. Będziecie dążyć powolutku do przodu. Jeśli chodzi o dziewiątkę kielichów, o wasze, waszą relację, miłość, uczucia, tutaj jest zadowolenie. Słuchajcie, jesteście radośni, zadowoleni, szczęśliwi. Zerknijmy.
Czwórka pentakli, umiarkowanie i paź mieczy. Hmm. W relacji, w miłości, w uczuciach jest ogólnie zadowolenie. Być może był czas u was, że troszeczkę izolowaliście się, tak, od kogoś. Może e, nie chcieliście się otworzyć z jakimiś swoimi e, sprawami, czy mm, ogólnie otworzyć się do drugiej osoby. Być może to był czas stagnacji. Jednakże mam wrażenie, że po pewnych obserwacjach, doinformowaniu się może, szukanie jakichś informacji w internecie ewentualnie, wy będziecie chcieli uzdrowić się, zrównoważyć swoją energię, zrównoważyć swoje emocje, swoje uczucia. Tutaj mm, zaczniecie się otwierać, tutaj e, będziecie radośni. Jeśli chodzi o to, co przychodzi do Was nieoczekiwanego, jest as kielichów, czyli miłość. Miłość do Was przychodzi, kochani. Przychodzą uczucia. Zerknijmy. Paź pentakli. Być może jakaś propozycja relacji wspólnego, wspólnej, tak? Głupek i dziesiątka kielichów. Ja mam wrażenie, że mm, dostaniecie jakąś propozycję, być może aby kroczyć z kimś wspólną ścieżką. Nawet król różdżek jest pod spodem. Słuchajcie, y, będziecie zastanawiać się, będziecie myśleć, y, czy wchodzić w nową ścieżkę, czy y, wskakiwać na tą głęboką wodę. Jednakże będziecie myśleć o swoim zadowoleniu, tak? O spełnieniu, o szczęściu w dziesiątce kielichów. Czyli podsumowując, co nieoczekiwanego do Was przychodzi? Przychodzi do Was jakaś propozycja, propozycja do związku, do relacji, tak? Jeśli chodzi o Waszą rolę, to jest Królowa Mieczy. Tutaj będzie czas na jakieś przemyślenia, tak? Będziecie dużo siedzieć w głowie, będziecie analizować, myśleć. Zerknijmy.
Królowa Pentakli, Piątka Pentakli i karta śmierci. Ja mam wrażenie, że mm, tak jak mówiłam, mm, dobrze by było, gdybyście weszli w energię Królowej Mieczy, ponieważ e, warto by było zastanowić się nad swoją sytuacją, nad swoją stabilnością finansową. Tutaj może e, będzie czas, e, w którym zamknięcie, e, zamkniecie etap e, być może jakiegoś braku finansowego, być może braku kogoś, tak? Ja myślę, że bardziej tutaj e, wychodzi nam sytuacja finansowa, czyli będziecie zastanawiać się, co zrobić, żeby wasza sytuacja finansowa poprawiła się, aby zakończyła się może nie bieda, ale brak, odczucie braku, wyjście z energii braku. Ten czas będziecie chcieli zamknąć za sobą. Jeśli chodzi o wynik, o podsumowanie miesiąca, tutaj jest Król Mieczy, czyli również spojrzenie na całą sytuację, na to, co się dookoła Was dzieje, na chłodno, przemyślenie wszystkiego i ruszenie do jakichś działań. Cesarzowa, Sprawiedliwość i ósemka pentakli. Odnoszę wrażenie, że cały miesiąc będzie, mm, cały miesiąc będzie upływał Wam na przemyśleniach, na analizowaniu tego, y, jaką ścieżką podążać, tak? Co zrobić, żeby wyjść może z jakiegoś dołka finansowego, y, co zrobić, żeby mm, być zadowolonym, szczęśliwym. I tutaj będziecie się mocno uziemiać, będziecie dążyć do równowagi wewnętrznej i będziecie nad tym ciężko pracować. Słuchajcie, pod spodem jest dziesiątka mieczy. To będzie czas, w którym będziecie kończyć, będzie się kończyć wasza, mm, wasz, wasze cierpienie, tak? Będziecie wychodzić z jakiegoś cierpienia, z jakiegoś dołka, z jakiegoś przybicia. Okej.
Dziękuję wszystkim za uwagę i zapraszam Was na kolejne czytanko. Jeśli podobało Wam się, to zachęcam do lajkowania, do subskrybowania i do usłyszenia. Pa! Witam wszystkie koziorożce. Zapraszam Was na czytanie na wrzesień. Zobaczymy, co przychodzi do Was we wrześniu. W pracy, finansach, miłości, w uczuciach, w relacjach. Zobaczymy, co przy domku. Lecimy. Koziorożec. Co dla koziorożców? W pracy, w finansach. Arcykapłanka. Co przychodzi do Was w miłości, w relacji, w uczuciach? Trójka buław. Co przychodzi do Was nieoczekiwanego? Dziewiątka kielichów. Wasza, e, wasza rola, drogie koziorożce. Szóstka kielichów. I wynik i podsumowanie całego miesiąca. Wynik i podsumowanie całego miesiąca. Dwójka kielichów. Pięknie. Słuchajcie, co w pracy, co w finansach? Być może mm, będziecie mm, korzystać z jakiejś wiedzy, tak? Być może będziecie kierować się swoją intuicją, jeśli chodzi o, o waszą pracę. Ja myślę, że możemy zerknąć, co dalej. Karta głupka, as buław i dziewiątka pentakli. Oczywiście, słuchajcie, będziecie kierować się swoją intuicją co do dalszej y, ścieżki y, waszej finansowej. Ja mam wrażenie, że będziecie chcieli wskoczyć na głęboką wodę, będziecie chcieli wskoczyć w coś nowego, zacząć nowy rozdział w życiu. Y, tutaj będą nowe początki. Y, będziecie dążyć do mm, zadowolenia. Tutaj będziecie szli w kierunku y, wyższych zarobków. Jeśli chodzi o trójkę buław, relacje, uczucia, miłość. Trójka buław. Trójka buław mówi nam o y, chęci budowania czegoś. Tutaj patrzycie w przyszłość. Rycerz mieczy, trójka kielichów I as mieczy. Hmm. Jeszcze jedną do trójki kielichów. Paź pentakli. Słuchajcie, być może będzie czas, albo jest w tej chwili czas, że ruszacie z jakimiś rozmowami. Być może będziecie, mm, nie będziecie przebierać w słowach. Ja mam wrażenie, że y, może to będzie, będą dosyć szybkie działania. Będziecie działać pod wpływem impulsu. Może być również sytuacja, w której będziecie chcieli przeprowadzić rozmowę dotyczącą waszego związku, waszej relacji, planowania czegoś. Może mm, będziecie chcieli przedstawić plany na jakąś nową ścieżkę. Tutaj będziecie chcieli cieszyć się waszym związkiem, celebrować go i być może na ten temat szczerze porozmawiać. Będziecie patrzeć z nadzieją w przyszłość. Jeśli chodzi o to, co przychodzi do Was nieoczekiwanego, to jest dziewiątka kielichów. Tutaj jest zadowolenie, tutaj jest cieszenie się z życia. Zerknijmy. Dużo uśmiechu. Dziesiątka kielichów, trójka mieczy, siódemka buław. Ja myślę, że co przychodzi do Was nieoczekiwanego? Przychodzi zadowolenie. Jednakże mm, mam wrażenie, że mm, był czas w Waszym życiu, w waszym, mm, może w waszej, y, przy waszym domu, przy waszej rodzinie, gdzie y, zostaliście w jakiś sposób może zranieni, zranieni słowami, poczuliście się w jakiś sposób może zdradzeni, tak? Ja mam wrażenie, że mm, odczuwaliście pełnię szczęścia, y, ale coś się popsuło i tutaj troszeczkę postawiliście granice. Być może padły jakieś nieprzyjemne słowa i zaczęliście się bronić, jednakże z... przychodzi do Was zadowolenie.
Jeśli chodzi o waszą rolę, tutaj jest szóstka kielichów. Szóstka kielichów mówi nam o waszej bratniej duszy, o jakiejś równowadze emocjonalnej, tak? Być może będziecie jakoś milej wspominać y, dawne czasy, czasy dzieciństwa albo kogoś z dzieciństwa. Zerknijmy. Umiarkowanie, Król Mieczy i karta siły. Ja myślę, że waszą rolą jest to, abyście zachowali równowagę emocjonalną. Być może mm, czas, w którym y, uleczaliście się, tak? Y, może inaczej. Może w tej chwili jest czas, y, w którym uleczacie się po jakichś ranach. Mogą być właśnie te zranienia, tak? E, tutaj dużo żeście myśleli, dużo żeście analizowali, podchodzili chłodno do wszystkiego, na chłodno. Tutaj próbowaliście zebrać siły, próbowaliście mm, nabrać mocy, tak? Nabrać siły do działań. E, ja mam wrażenie, że troszeczkę wasze uczucia, wasze emocje podupadły i e, waszą rolą jest to, aby zachować równowagę. Jeśli chodzi o wynik, podsumowanie miesiąca, tutaj jest dwójka kielichów. Słuchajcie, unia, tutaj jest pojednanie, tutaj jest e, miłość, tak? Para. As kielichów. Karta słońca. Ja myślę, że nie ma tutaj co więcej dokładać. Podsumowanie waszego miesiąca. Będziecie cieszyć się ze swojej relacji. Będziecie cieszyć się z tej miłości, która do was przychodzi, z tego szczęścia. Tutaj z tego kielicha aż się wylewa uczucie. I tak będziecie to wszystko odczuwać. Co jest w tle? Dwójka buław. Być może staniecie na jakimś rozdrożu. Będziecie mm, musieli podjąć jakieś wybory. Dokonać jakiegoś wyboru albo obrać jakąś inną ścieżkę. Ok, dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Zachęcam do lajkowania, do subskrybowania i zapraszam Was na kolejne czytania. Do usłyszenia, pa!